Witajcie serdecznie. Jeśli chcecie się dowiedzieć, czym jest prawo przyciągania, jak ono zadziałało w moim życiu, jak działa w moim życiu, zapraszam do oglądania. Cześć, jestem Rafał, prowadzę kanał Kołczing Na Kołach, w którym dzielę się z Wami wiedzą, informacjami z coachingów, mentoringiem oraz pięknymi miejscami z podróży i z miejsc, w których byłem. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć trochę o prawie przyciągania. Czym ono jest, jak ono działa. Prawo przyciągania, jak pewnie wielu z Was wie, jest to prawo, które przyciąga do Ciebie to, co masz w głowie. Jeśli jesteś osobą pozytywną i myślisz pozytywnie, wielokrotnie przyciągasz pozytywne sytuacje do swojego życia i na planie materii. Jeśli jesteś pesymistą, wielokrotnie myślisz pesymistycznie i dziwisz się później, że te sytuacje przyciągasz w swoim życiu. Tak w najprostszy sposób mógłbym powiedzieć o prawie przyciągania. To prawo wielokrotnie sprawdzało się w moim życiu, ale dzisiaj chciałem powiedzieć szczególnie jedną sytuację, jaka przytrafiła mi się, będąc w Hiszpanii, w Alicante. A mianowicie wybraliśmy się na zakupy do Lidla. Wychodząc z Lidla, spotkaliśmy chłopaka, który podszedł i zagadał do nas w języku angielskim. Na początku myślałem, że jest to może Anglik, ale jego akcent zdradzał, że nie jest Anglikiem, że pochodzi z innego kraju. Jak się okazało, jest Słowakiem. Ma na imię Frank. Podszedł, spytał się, co my tu robimy, że daleką podróż przejechaliśmy z Polski aż tutaj. I pożegnaliśmy się, pojechaliśmy swoją drogę. Za jakiś dzień, dwa patrzymy, a tu pod kampera podjeżdża jakaś czarna furgonetka i ktoś macha. Wyglądam przez okno, patrzę, a to Frank. I mówi do mnie: cześć, widziałem waszego kampera, musiałem się cofnąć, żeby się z wami przywitać. Tak się zastanawiam, no chłopaka, nie znam chłopaka. Przyjechał, podjechał nagle, żeby porozmawiać. No fajnie, chwilę porozmawialiśmy i po krótkiej chwili zaproponował, jakbyśmy chcieli skorzystać z mieszkania. Chcielibyśmy skorzystać z prysznicu, może zrobić sobie pranie, to zaprasza nas. No i tak na pierwszą chwilę Nie znam chłopaka za bardzo, nie wiem, kim jest, no ale miło, zaproponował coś takiego. I po paru dniach stwierdziłem, że pojedziemy, zobaczymy to miejsce, może weźmiemy prysznic faktycznie, zawsze jakaś miła odskocznia od prysznicu w kamperze. Przyjechaliśmy, przywitaliśmy się z nim, kawę wypiliśmy, porozmawialiśmy, wzięliśmy prysznic, zrobiliśmy jakieś małe pranie, po czym stwierdził, że za tydzień Frank wyjeżdża na Teneryfę i mieszkanie będzie 2-3 tygodnie. Jakbyśmy chcieli, to tu są kluczyki i możemy sobie czuć się jak u siebie w domu, skorzystać z apartamentu, pomieszkać, zrelaksować się. Także niesamowite, niesamowite uczucie. A pamiętam, że wcześniej rozmawialiśmy między sobą z moją kochaną, że fajnie by było, ponieważ mieszkamy w kamperze, raz na może na miesiąc pojechać na parę dni, na 3 dni, może wynająć hotel z basenem, z ładnym widokiem na morze, wziąć prysznic, zrelaksować się, obejrzeć sobie telewizję, pobyć w mieszkaniu, więc fajna byłaby to odskocznia. A tu nagle taka propozycja od wszechświata. Także niesamowite zaskoczenie. I mówimy, no czemu nie? Wyjeżdżając, Frank w zasadzie zostawił wszystko. Byliśmy zaskoczeni takim zaufaniem, ponieważ zostawił nawet samochód, kluczyki od samochodu. Powiedział, tutaj jest ubezpieczenie, macie kluczyki, jakbyście chcieli pojeździć, tutaj mamy też deskę do pływania, jakbyście chcieli sobie skorzystać, wszelki sprzęt, jest pasjonatem nurkowania, więc wszelki sprzęt do nurkowania zostawił. I pojechał, zostawił nas na dwa tygodnie, na początku na 2 tygodnie, później po 2 tygodniach stwierdził, że jeszcze tydzień zostaje, więc możemy dłużej zostać. I to było niesamowite. Ale <laughs> tyle gadania może na początek, więc po prostu chciałem wam powiedzieć, niesamowita historia i niesamowita sytuacja, które wielokrotnie przydarzały mi się w życiu, ale tutaj pierwszy raz w Hiszpanii. I naprawdę jestem wdzięczny i dziękuję Ci, Frank, za to. Pokrótce pokażę wam, jak mieszkanko wygląda. A taki właśnie mieliśmy widok z tarasu. Także zobaczcie. Śniadanko, obiad, kolacja, przepiękny wschód słońca z tej strony. Można było zobaczyć. Tam daleko widać, w sumie to niedaleko, bo mieliśmy 300 metrów do plaży, bardzo blisko na pieszo. Tam zachodzi słońce. Zachodu nie widzieliśmy, ale przepiękne wschody słońca. Niesamowity widok.
Na ulicy pustki. Naprawdę niewiele ludzi po ulicy chodzi. Ta miejscowość, gdzie jesteśmy tutaj, wygląda jak miasto widmo. Za wiele się nic nie dzieje. Tam morze i w oddali, jak widać, jest Alicante. Te góry to Alicante. Także taki oto widok mieliśmy. A taki widok w apartamencie. Także bardzo schludny, ładny apartament. Idealny na wakacje, tydzień, 2, 3 tygodnie. Kuchnia, pokój gościnny z ładnym salonem. Tam jest taras, to jest jeden pokój. Fajna strona łazienka, sypialnia. I w takich oto warunkach żeśmy sobie mieszkali przez 3 tygodnie. Bardzo fajnie spędzony czas. Odpoczynek od kampera, od kamperowania. Także tutaj mamy wyjście na taras, ładny taras, a na tarasie Frank.
Cześć, braku, jak masz?
Hello, hello Frank. <laughs> To jest Frank. On właśnie, dzięki niemu mogliśmy być aż 3 tygodnie u niego w apartamencie. So Frank, thank you for giving us 3 weeks, over 2 weeks.
You're welcome.
So
You're welcome. I hope you enjoyed. Stay safe on your journeys.
yeah, thank you. Yeah, thank you.
It's no problem at all.
So, także to było niesamowite, żeby Frank mógł nas ugościć, także thanks again.
Bye bye.
<laughs> Take care. To jak z tym prawem przyciągania jest, tak naprawdę. Ale zanim rozważymy ten temat, zobaczcie, to są jedne z wielu powodów, dlaczego warto podróżować. W moim wydaniu. Przepiękna miejscówka. Dzisiaj trochę chłodniej, słońce pięknie świeci, ale jest taki lekki, chłodny wiaterek. Ale ślicznie. Zresztą, zobaczcie sami.
Tak zastanawiałem się odnośnie tego prawa przyciągania. Wiele osób, wielu ludzi o tym mówi, wiele filmików powstało. Ale tak rozebrać na czynniki pierwsze, to zastanówmy się. Zanim to prawo przyciągania zaczyna działać, lub jak niektórzy myślą, że nie działać, pierwsze w zasadzie to jest chyba myśl. Człowiek w głowie o czymś pomyśli, ma jakieś marzenie, jakiś cel, coś, co by chciał, albo czegoś, co by nie chciał. I tak myślisz na przykład, o, chciałbym pojechać w podróż. I tak sobie myśli, o, ale fajnie byłobym pojechał w fajne miejsca, zobaczył rewelacyjne miejsca. Zobaczył rewelacyjne miejsca. Zobaczył rewelacyjne miejsca. Później zaczyna trochę o tym rozmawiać z innymi. Troszeczkę chyba kamera się przesunęła. Żeby poprawić. O. Chyba tak będzie dobrze. Rozmawia z innymi. Zaczyna o tym śnić, marzyć. Zaczyna planować. Zaczyna wyobrażać sobie, jakby to było. I w pewnej chwili bach, rusza w podróż. I podczas podróży przytrafiają się ciekawe rzeczy. Najczęściej takie, o których myśli. Zobaczcie sami. Prześlicznie. Świat jest piękny, naprawdę. Tyle miejsc na świecie, że ja sobie nie wyobrażam, jak można się ograniczać do jednego miejsca, do jednego miasta, wioski, miejscowości i tam żyć przez całe życie. No ale to takie moje tylko spostrzeżenie. Rozumiem innych, są też ludzie, którzy nie wyobrażają sobie, że można tak podróżować. To był jeden z powodów, dlaczego dosyć niedawno zacząłem marzyć o kupnie kampera, a teraz w nim jestem i mieszkam. I podróżuję i mogę też podzielić się z wami tymi przemyśleniami i tymi pięknymi widokami.
I człowiek jest już w tej podróży, zaczyna doświadczać tego wszystkiego, że to nasze myśli właśnie wygenerowane w naszej głowie, to nasze myśli są tak jakby takim zalążkiem, zaczątkiem. Co później jak takie nasionko rzucone, zaczyna kiełkować. Nieważne, czy to jest dobre nasionko, czy złe nasionko, czy z tego będzie coś pożytecznego, czy z tego niepożytecznego. Tak samo na nasz mózg. On nie patrzy, on po prostu przyjmuje te myśli, więc jeśli patrzymy bardziej, jak w poprzednim filmie mówiłem, optymistycznie, pozytywniej, więc przydarzają nam się bardziej optymistyczne, pozytywne momenty, chwile w życiu i materializują się. Więc ja jestem wdzięczny, cały czas jestem wdzięczny za to, co mam, za to, co mnie spotyka, niesamowitych ludzi, kolejnych fajnych kamperowiczów na drodze poznałem, więc niesamowici ludzie, fajni i wiem, że <laughs> tak to działa, tak działa prawo przyciągania. Ale trochę się rozgadałem, a też ostatnio troszeczkę filmiki nagrywałem, przepraszam Was, będę regularnie wrzucał filmiki, obiecuję. Po prostu troszeczkę rzeczy było na głowie, wydarzyło się parę takich niespodziewanych. Też nie ukrywam, że nakręciłem jeden film, miał być o czym innym. Wszystko ładnie, dobrze, zacząłem go, był problem z komputerem, z laptopem. Zacząłem go już obrabiać, okazało się, że 3/4 filmu nie ma, a był. Nie wiem, co się stało, też tak ciekawe, ale może właśnie tak miało być. <laughs> Miała to być moja historia, więc może będzie kiedyś, a może nie będzie. Chciałem wam trochę powiedzieć o mojej historii, ile fajnych rzeczy ciekawych się wydarzyło. Więc to by było chyba na dzisiaj. A jeszcze pokażę wam, bo wczoraj też odnośnie chyba prawa przyciągania, byliśmy nad samym morzem w 3 kampery i strasznie wiało. Był, kurczę, 60 chyba 60 km na godzinę wiatr. Bardzo fajna miejscówka, bardzo pięknie. No i hasło, że jedziemy dalej, jedziemy gdzieś się schować. I tak wziąłem jedną z aplikacji, Park for Night, i tak mówię, o, tu fajnie wygląda, takie miejsce piknikowe, będzie chyba fajnie, zasugerowałem. Inni tam chcieli troszeczkę w inne miejsce, mówię, wiecie co, myślę, że fajnie, bo wygląda tak, że będziemy osłonięci przez góry, tak mi się wydaje, tak coś czuję. No i jakoś tam przekonałem chyba resztę. I przyjechaliśmy. I zobaczcie sami, jaka fajna, fajna miejscówka, naprawdę bardzo fajny, fajny nocleg. Przepiękne gwiazdy, przepiękne niebo, dawno nie widziałem tak jasnych gwiazd, takiego nieboskłonu. Przyszliśmy, a zobaczcie sami to miejsce.
Tutaj jest coś w rodzaju ronda. Zobaczcie, niesamowite, że też Hiszpanom chciało się budować. To jest takie picnic area, takie miejsce piknikowe, gdzie Hiszpanie przyjeżdżają głównie w weekendy sobie odpocząć z rodzinami i zobaczcie, to wszystko jest zadaszone. Taką strzechą. Nie wiem, czy to są liście palmowe, czy jakaś słoma. Powykopywane pale, powbijane miejscówki pod każdym może samochód się schować. Można sobie stoliczek rozłożyć. Zobaczcie, wokoło góry. Tutaj dzięki tym górom też osłonięci jesteśmy od wiatru. Tam sobie, o, stoimy. Odbija się moja skrzynia. Tutaj Państwo przyjechali z psami przespacerować się na plażę. Nie no, bardzo fajna, cicha, spokojna miejscóweczka. Kosz oczywiście, także możemy wrzucić tam deptaczek, wyjście na plażę. Super. Także słuchajcie, kochani, dzięki serdeczne. Przepraszam za zwłokę i że troszeczkę trwało, zanim nagrałem kolejny filmik, ale teraz już wszystko, widzę, wszystko już jest w porządku, wszystko będzie dobrze, optymistyczne myślenie <laughs> i zapraszam do następnego odcinka. Jeśli Wam się filmik podobał, to proszę o subskrypcję, o lajkowanie, bo chciałbym jak najwięcej rzeczy przekazać innym. Mam nadzieję, że jeśli dotrze to i zainteresuje i pomoże choć jednej osobie, będę mega, mega, mega wdzięczny. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się i pozdrawiam. Hej! Chyba lampka się wyłączyła. Włączymy coś ekstra. O, właśnie jesteśmy w jaskini. Jest tu przepięknie. Ciemno. Nie wiadomo, na ile widać, ale coś widać. Dosyć nisko, ale mega ciepło, tak?
No.
No. Wow.
Tu, no,
Ciekawe, czy jakieś nietoperze tutaj się nie znajdują.
nie ma No.
Nie ma, co? Nie ma, no.
Śmieci.
Śmieci jakieś są, tak, ale fajne miejsce, żeby się schować przed wiatrem.
Tak, i przed tornadem.
Przed tornadem, dokładnie. I przed deszczem, nie?
Tak.
Tak, dokładnie. I ciepło jest i wilgotno tutaj, no nie? Taką wilgocią i takim ciepłem.
No.
Nawet ogniska nie trzeba rozpalać chyba.
No.
Super, kurczę. Dobra.
Wycofujemy się stąd.
I tutaj.
Wychodzimy do wyjścia.
Uwaga, uwaga!
Tak. Uwaga, uwaga. Tam już cała ekipa na nas czeka. A my mamy do wyjścia. Oj, chyba zawadziłem w niski sufit.
Jest, a tu jest na mnie ten.
Tak. I wyjście szybkie. Fuch! Nie wiem, czy ja tak umiem. Chyba nie. Już chyba nie ta lata. Jak miałem jeszcze 10, 12, to były czasy. Ale sami pewnie wiecie najlepiej. A, wychodzimy stąd. Fajna miejscówka. Zobaczymy jeszcze. Nie wiem, na ile widać. Ale fajnie. No, w nocy byłoby tu ciekawie. Zwłaszcza jak załączy się w głowie jakiś horror. Haha, to by było. Ale wiecie, pamiętacie, że najlepiej pozytywnie myśleć. Chociaż nie zawsze się da. Pozdrawiam. Prześliczne. Wschody i zachody. Zobaczcie te chmury. Ta kolorystyka. A, jak nie być wdzięcznym. Ale kolorystyka. Zobaczcie. Nie wiem jak wy, ale ja kocham naturę. Być blisko niej. Kocham podróżować. Cieszę się, że w końcu, nie wiem w jakim stopniu, ale myślę, że dużym, jak czuję, cieszę się, że zacząłem. Ta przygoda dopiero się rozpoczęła. A wy będziecie moimi gośćmi podczas mojej przygody. Pokażę wam to, co ja widzę i sami będziecie mogli to przeżyć ze mną, nie ruszając się z domu. Tak jak ja to wielokrotnie robiłem, oglądając na YouTubie różne osoby, różne kanały. Także dzięki serdeczne. Pamiętajcie o Jezusie. Zalajkuj, udostępnij, subskrybuj i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.